Sprawy mają się tak, że jesteśmy siedemnaście kilometrów od granicy z Bośnią. Yy, przejechaliśmy dzisiaj dosyć dużo po górkach i yy, mieliśmy jechać do zmroku, a potem sobie poszukać jakiegoś miejsca do spania, ale okazało się, że w miejscu, w którym jesteśmy, dzisiaj całą noc ma padać deszcz, więc postanowiliśmy poszukać jakiegoś yy, taniego noclegu. No i się okazało, że w okolicy jest jakiś hostel w cenie trzydziestu dwóch euro. Mówię do Maćka, to dawaj podjedziemy, zobaczymy, może się potargujemy, może coś opuszczą. No i przyjechaliśmy tutaj, w to miejsce, w którym tutaj teraz jesteśmy. Pukamy, nikogo nie było. Dzwonimy na numer, który jest podany w goglach. Też nikogo nie ma. Ale tak się rozpadało, że postanowiliśmy, że zostaniemy tutaj po prostu pod tą wiatą u kogoś na podwórku. Skoro i tak nikogo nie ma, skoro się nie można dzwonić, to myślę, że i tak dzisiaj nikt w nocy nie przyjedzie. A nawet jeśli, no to powiemy, jaka była sytuacja i myślę, że zrozumie, dlaczego tutaj się schroniliśmy, tak?